Tego jeszcze nie było. Na trzech piętrach budynku w Berlinie zagościła Europa Wschodnia. W najbliższych dniach mieszkać tu będzie kilkudziesięciu artystów, od Odry po Ural. Wydarzenie nazwano Komunałka od nazwy wielorodzinnego mieszkania w byłym Związku Radzieckim. Teraz w Berlinie wyjątkowa, artystyczna komunałka, a w niej rosyjska sauna, chorwackie kasyno, ukraińska fryzjerka, polski śpiewak operowy czy pisarz w niecodzienny sposób prezentujący swoją twórczość.
Ja wciąż myśli grzeszne. Wciąż myśli grzeszne. Płyną do gardeł, do statków statki. Cieszmy się, spieszmy i nie zapeszmy. W ładowniach leżą gładkie pomadki. Wszystko tam lśni, od Nike do Milki. Z nadmiaru gną się już nawet stery. Syreny wiją jak młode wilki. Tańczą na tacach strzeże klery. Mrą litery, schną bariery, puchną od ser nesesery. Kupiec sprzedaje powód do dumy. Ochotą kusi towarzysz towar. Pracujmy, kujmy i wciąż kupujmy. A potem pijmy złocisty browar. Wyznawca ciągle wyciąga ręce. Lecz mieć by musiał etaty cztery. Sprzedawca lubi jak kapo nękać. Wozy wypchane ciągną ogiery.
Pią bordery. Brzmią opery. Pachną słodko sfery i kiery. I kiery. Sznur ciągnie blask korowodów bujnych. Z kwitnących karet spadają spady. Zbierajmy, dajmy i część rozdajmy. Rzucić coś trzeba na ludu lady. Mija dostatek pola i krzaki. Tam śnią się tylko pełne patery. Wiatr jak przepyszne pachnie orszaki. Głośno łopoczą wyblakłe cery. Drżą kamery. Grzmią megiery. Błyszczy ostro ster siekiery.
To będzie bardziej improwizacja.
To pomieszczenie nazywa się Raum des Schriftstellers i y, określenie to nie odnosi się tylko i wyłącznie do pomieszczenia, czyli pokoju pisarza, ale również do Lebensraum, czyli przestrzeni życiowej pisarza. I generalnie rzecz biorąc chciałem w tejże przestrzeni pokazać nie tylko to, co jest mojego autorstwa, ale to również, co mnie inspiruje, to, co mnie interesuje, i połączyć to w pewnego rodzaju Performance, happening, który łączy w sobie różnego rodzaju środki i audiowizualne, i muzyczne, i dźwiękowe, i pewnego rodzaju improwizację wynikającą z tego, że gram na perkusji, czytając własne wiersze. No i oczywiście będę reagował na bieżąco na zachowania publiczności, co mi się najbardziej interesujące wydaje, na ile ona będzie aktywna, na ile będzie wchodziła w jakieś interakcje.
Das Glück der
Убедила, что можно переодеться более прилично.
Der Tag, gelangweilt vom Einteilen der Stunden in kleinere Stücke, hat begonnen, sie ganz zu verschlucken, als hätte er Angst, vor der Dämmerung nicht satt zu werden. Nur an Zeit fällt es ihm immer mehr, um verschiedene Geschmacksrichtungen auseinanderzuhalten und die zwischen ihnen untergehende Differenz. Ein tägliches Ritual, ein Wasserfall aus kochendem Wasser rauscht neben dem leeren Land. Auf den Grund schütte ich getrocknete Blätter und warte, dass sie sich in der Stille entfalten.
Und noch ein magisches Fragment.
Podnosił.
In den Lebenslauf trage ich täglich deinen Blick ein, wie ein Geburtsdatum. Und auch das Lächeln, nach dem ich morgens greife, um aus dem Bett zu kommen. Der Rest ist nur Sterben bis zum Ende, welches ich nicht mehr eintragen kann.
Wszystko wiesz, bez pracy. Po takiej prezentacji.